A może dlatego nie wprowadziliście swojego pomysłu, żeby wsadzać swoją konkurencję, żeby nie złamać pewnego niepisanego od osiemdziesiątego dziewiątego roku e, porozumienia bądź nieporozumienia, w którym my was nie wsadzamy, jak rządzimy, wy nas nie wsadzacie, jak my rządzimy. O to chodziło? Bo chyba na, bo chyba na tym polegał problem, że ich nie wsadzaliście. Jeśli, tak twierdzi pan Kamiński, są dowody na działalność przestępczą opozycji, to może pan Tusk was w tym momencie ograł. Tak jak osiem lat wstecz ograł Jarosław Kaczyński całą ekipę pana Tuska, czy Tuska, kiedy powiedział, że znajdzie pieniądze na pięćset plus. Prawda? I wtedy większość ludzi poszła głosować, uwierzyła, no i oczywiście uwierzyła, że będziemy, że będą rozliczani złodzieje. A złodzieje nie byli rozliczani, tylko złodzieje, jak się okazuje, trzymali się dobrze. O! A teraz zmowa została przerwana. I wygląda na to, że ci po-, pomniejsi będą siedzieć. Jak to w jednej książce chyba pani Krasowskiej zostało napisane: i ty będziesz siedział.